I się ogólnie sorry, że tak właśnie tutaj nie ten. Nie tak normalnie, ale ten. Dobra, otworzę sobie czat. Ogólnie sorry, że tak, ale mi się tutaj kamerka w Robloxie bardzo laguje, a do tamtej nie ma głosu, niestety. I tu, dobra. Pojedziemy sobie. Ogólnie to jest Roblox Mad City. Pokażę wam moje autka. Może to jest Vapid. Skoda mam takiego. Mustang nie jest narysowany. GTI jest takie. Plane jest... <laughs> Serio? Dobra, Plane jest taki. Challenger nie zrobiony. <laughs> Mini jest takie. Shelby niezrobione. A nie jest kitem. ATV jest takie. Dirtbike jest taki. Dirtbike jest taki, a Camaro jest takie. Oczywiście wszystkie są niezrobione, ale dobra. Powiedziałem sobie GTI. Albo Challengerem mogliśmy, ale w sumie dobra. Myślę, że wam to nie przeszkadza. No i sobie gdzieś pojedziemy. Nie wiem dokładnie gdzie. Ale nareszcie się nauczyłam robić fajne miniaturki. Będą filmy lepsze. Oczywiście pozdrawiam moją tutaj koleżankę, z którą gram. Okej. Super. Albo raczej nie super. Dobra, w takim razie sobie pojedziemy Challengerem. Challenger to był ten. Challenger. Gdzie on jest? Gdzie on? Czekajcie. Dobra. Challengera mam jakby takiego. Zbieram ogólnie teraz na jakieś auto za 500 tysięcy. I sorry za te odgłosy w tle, ale... A tam coś się... A, no dobra. Dobra, pojedziemy sobie do klubu. Bo on jest jeszcze otwarty i go nie rabują, a jak zaczną rabować, to wiecie. Tam jest ta Italii, coś tam. O, akurat zdążyliśmy. Nie wiem, czemu jestem hero i zabijam tych.
Dobra. G, G. Dobra, tamten gościu ma padaczkę. Dobra, ale mniej więcej chodzi. Kurde, to przeszkadza tutaj. Tutaj przejdziemy pieszo. Jakiś nowy dance? Koci? Nie! Nie, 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 nie. Nie chcę mieć znowu 5 HP. Okej. O nie, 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 nie. Nie mogę sobie na to pozwolić, niestety. Dedłam. Dedłam. Oczywiście jak zwykle kratkuję, niestety. Tatem oczywiście. Nie to, że nobyk, ale sam dedł też. I dobrze, to dobrze. Cieszmy się z tego. Kropeczka. O to ty. Dobra. To było puste, to może będzie ten. Nie puste. Też puste? No lol. Wszystko puste. Ale dobra, chodźmy tutaj teraz. Tam sobie pójdziemy. Może się nad nami zlitują, ale wątpię. A tam, dobra. A no, ja miałam pistol? Okej, nie, nie, nie. 4 HP. O nie, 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 gościu, odwal się ode mnie. No co za nob. A.
Dobra. No chodź no, pobawimy się. Dzięki. O, dobra. Nie lubię tego urządzenia. Znaczy, no owszem, jak jestem policją, lubię, no ale tak to nie. A tam była karta. Nie, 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 please, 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 nie, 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 nie. Błagam, nie, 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 nie. Dobra, ja se idę, bajo, bajo, bajo. Nie, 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 tu, tu, tu. No. Dobra. Chodźmy, bo to na pewno łatwe. Nie było. Tam jest gościu. Dobra. Ile jest hero? I dajcie lajka. Albo tu w sumie, nie wiem. Lecimy sobie. No to tu widać, widzicie? Tutaj tak mało. Tutaj. Tylko tu się nam odwraca. Tu widać kawałek tej shotgun. Dobra, polecimy sobie do Hero Basy. A ile jest w ogóle Hero? Jeden. No ale cóż, lepszy rydz niż nic. Oczywiście musiałam wyskoczyć nie w swoim tempie. Raczej no nie w tym tempie. O. Nie ma. Nie ma.
Dobra, ja sobie idę na bieżnię potrenować. A tamtego nie lubię, czekajcie. Dobra, mniej więcej tak będzie. Ej, jak to wygląda? Czekajcie. Ej, to jest fajne. Ej, jest tam ktoś? Nie, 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 no nie no. Dobra, myślę, że 10 minutek wystarczy, tak więc bajo.